Kochani mieszkańcy, aby zwiększyć poziom wyszczepienia, uruchomiliśmy w budynku Regionalnego Towarzystwa Inwestycyjnego punkt szczepień. Te trzy tygodnie pracy spowodowało, że sześćset dwadzieścia mieszkańców się zaszczepiło. Ale niestety poziom czterdzieści procent wyszczepienia wszystkich mieszkańców gminy Dzierzgoń nie daje nam bezpieczeństwa. Dlatego wszystkich Was serdecznie zachęcam do tego, żeby odwiedzić ten punkt szczepień w czasie spacerów, robienia zakupów, załatwiania spraw na mieście i po prostu wejść i się zaszczepić. Zwracam się do Was z apelem, a tak właściwie z wielką prośbą. Może po prostu z troską o nasze wspólne zdrowie i bezpieczeństwo wykorzystajmy dostępne możliwości ochrony, jaką daje nam szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście. To bardzo prosta, dostępna, bezpieczna możliwość i szansa na normalne życie bez strachu o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Ja i moja rodzina już się zaszczepiliśmy.